Witam na konferencji prasowej przed meczem piątej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, w którym Piast Gliwice zagra na wyjeździe z FKS Stal Mielec. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, jak tą Stal w tym momencie pan ocenia po tych czterech kolejkach? No bo przedostatni zespół bez zwycięstwa, z marną ilością strzelonych bramek. Jak to pana zdaniem wygląda?
No tak można się oszukać, tak wymieniając i przedstawiając tą Stal właśnie od tej strony. Tak naprawdę drużyna gościła Jagiellonię Białystok, gościła w Szczecinie, zagrała mecze u siebie z Widzewem, zremisowani i tak naprawdę skiksowali, w cudzysłowie skiksowali z GKS-em Katowice, grając u siebie, gdzie przegrali mecz. Także ten początek jest, uważam, milący trochę, gdzie ta Stal, myślę, że się nie zmieniła w porównaniu, nie zmieniła za bardzo w porównaniu z poprzednim sezonem, kiedy to też potrafiła się pokazywać z dobrej strony. Właśnie w takiej sytuacji też będąc podobnej, kiedy dużo się mówiło o kryzysie, o tym, że coś tam nie wychodzi, to potrafili wygrać kilka meczów pod rząd, się mówi, tak? I bardzo poważnie i tak uważnie podchodzę do tego spotkania. Wiem, że nic tabela, nic te wyniki nie mają do tego, bo będzie to tak samo trudny mecz, jak był powiedzmy rok temu, jak jechaliśmy na Stal, która nie zaczęła tak punktowo źle.
Wczoraj, czy przedwczoraj, wczoraj odszedł bramkarz, podstawowy bramkarz i najlepszy bramkarz sezonu wybrany w poprzednich rozgrywkach. To nie wiem, utrudnia panu, że tak powiem, przygotowanie, bo może się tego nikt nie spodziewał, czy ułatwia, no bo ktoś mniej ograny stanie między słupkami?
No to jak tutaj powiedziałem uczciwie, co myślę na to pierwsze pytanie, no to tutaj trzeba też uczciwie powiedzieć, że to jest strata dla Stali. Na tą chwilę to jest strata dla nich, utrata bramkarza, który był bramkarzem sezonu poprzedniego, więc zastępuje go ktoś, kto do tej pory był rezerwowym.
lub w drugim planie, więc samo w sobie to nie jest coś, czego sobie życzy trener danej drużyny, ale czas pokaże. Myślę, że Stal już przed Kochalskim też sprzedawała bramkarza i się wydawało, że będzie miała problem, a potem się zjawił taki Kochalski, który był bramkarzem sezonu, więc my dzisiaj faktycznie nie wiemy, jak to będzie z następcą Kochalskiego. Wiemy, że odszedł od nich bardzo mocny punkt drużyny do tego momentu.
A jak u pana sytuacja kadrowa, bo Jorge to jeszcze go nie ma, tak?
Tak, Jorge to jest kwestia, myślę, że po tej reprezentacyjnej przerwie do niego dołącza Fabian Piasecki. On też się nie pojawi wcześniej niż po przerwie reprezentacyjnej, bo niestety uraz też jest na tyle poważny. Oprócz tego też Kuba Czerwiński jest pod znakiem zapytania, dalej nie trenuje w pełnym zakresie i tutaj nie wiemy, jak to będzie, pewnie się będzie ważyło do ostatniej chwili. Myślę, że wymieniłem wszystkich, nie liczę tutaj też młodych zawodników, którzy do tej pory nie grali albo grali bardzo mało, a też mają drobne urazy. Z tych, powiedzmy tak, grających zawodników to tak wygląda praktycznie bez tej dwójki na pewno i pod znakiem zapytania jest Kuba Czerwiński.
Poprzedni mecz był w poniedziałek, teraz też będzie mecz poniedziałkowy. Tak jak pan mówił przed tym poprzednim meczem, one zwykle są uważane za no, takie mało emocjonujące, ale teraz ten ostatni był fajny, 4 fajne bramki. No może wynik z waszego punktu widzenia nie do końca, ale patrząc okiem kibica, no to mógł się podobać. To da się zagrać w poniedziałek kolejny taki fajny mecz?
No wierzę, że tak. Myślę, że oczywiście troszeczkę się odnosiłem do tego tematu też pół żartem. Prawda jest taka, że akceptujemy to, co mamy. Mamy 19 poniedziałek. Myślę, że to nie jest najgorsza godzina do tego. Jest trochę przygotowanie, to takie dziwne, człowiek przyzwyczajony do tego, że w weekend jest mecz, a ten weekend się kończy, a my jeszcze meczu nie zagraliśmy, także to będzie drugi raz w naszym przypadku, ale myślę, że tak jak każdy inny dzień, to od naszej dyspozycji, od naszej postawy zależy, jaki ten mecz będzie, oczywiście też od przeciwnika. Myślę, że razem z GKS-em Katowice naprawdę zagraliśmy dobre spotkanie, takie dla oceniając go jako widowisko.
poprzednio i też nie widzę powodu, dlaczego nie miałoby być tak też w ten następujący poniedziałek. Oczywiście każdy ma swoje marzenia o wyniku, żeby był jak najbardziej korzystny.
Piast w ostatnich sezonach to zwykle był lepszy wiosną, no teraz jesteście wiceliderem, nawet tu przez chwilę byliście liderem, co kibice sobie tam pokrzykiwali. Panu też to przyszło na myśl, że taki no, po tych czterech, w trakcie tego meczu dobry start?
Zaraz będzie piąty mecz, tak? Ale po czterech meczach jesteśmy. Ja mówiłem, że po pięciu meczach ocenimy i praktycznie ten mecz ze Stalą poniekąd zadecyduje o tej ocenie. To może być dobry start, a może być też trochę więcej niż dobry. Także to na pewno zależy od właśnie tego meczu ze Stalą i mam nadzieję, że po nim będziemy mogli powiedzieć, że mamy naprawdę bardzo dobry początek sezonu. Myślę, że jeżeli osiągniemy wymarzony dla nas wynik, to tak będziemy mogli powiedzieć.
Grzegorz Muzia, piastgliwice.pl. Panie trenerze, jeszcze do tego meczu ze Stalą nawiążę, bo oni są w takiej sytuacji, że punkty no im są bardziej potrzebne niż chyba ryba w wodzie. Natomiast spodziewa się pan w związku z tym, że nie wiem, będą bardzo agresywni, czy raczej, że mimo wszystko z chłodną głową podejdą do tego spotkania?
Spodziewam się na pewno mocno zmobilizowanej drużyny. Jakby tutaj niekiedy człowiek gra te mecze i czuje, że przeciwnik jest może nie aż tak dysponowany albo nie aż tak zmobilizowany i po prostu z tego można lub nie skorzystać. Tutaj na taryfę ulgową tak zwaną nie mamy co liczyć, jesteśmy po prostu gotowi i świadomi, że Stal zrobi wszystko, co jej w mocy, żeby ten mecz wygrać. Taka jest też ich sytuacja po tych pierwszych czterech meczach i wiemy też z własnego doświadczenia, że to są momenty, kiedy po prostu ta grupa wewnętrzna, współmobilizacja jest na najwyższym możliwym poziomie i taka będzie ze strony Stali. Musimy po prostu na to być gotowi i tak też do tego uważam, że się przygotowujemy.
Zaczęliście ten sezon, jeżeli chodzi o grę ofensywną, można powiedzieć bardzo dobrze. 7 bramek w 4 meczach i to bramki ani jedna z rzutu karnego, co też warto podkreślić. Defensywnie też było dobrze do meczu z Katowicami. Nie tylko moje to jest takie wrażenie, czy w związku z tym zamieszaniem transferowym wokół Mosóra nie byłoby dla niego lepiej, gdyby on no po prostu odpoczął do momentu, kiedy ta sprawa jego transferu się rozwiąże, bo wyglądał na mocno rozkojarzonego w meczu z GKS Katowice.
Znaczy, ja tu jestem niecałe 2 lata, a saga o transferu Mosóra trwa półtora, także jakbym go odstawił do zakończenia tej sagi, to w ogóle by u mnie nie grał. Także jeżeli pan nie rozumie, po prostu to trochę już trwa. Myślę, że to nie jest kwestia Ariela, tylko nasza dyspozycja obronna w tym meczu. Popełniliśmy może nie tak dużo błędów z kolei, jak byliśmy też skutecznie za to karceni, jak to my. Myślę, że pierwsza bramka to stadiony świata, powiedziałbym, Real Madrid na Narodowym nie rozegrał takiej akcji, jak GKS Katowice rozegrał z nami przy pierwszej bramce i to po prostu czapka z głów. Natomiast przy drugiej bramce wiemy, w jakie błędy popełnialiśmy, co mogliśmy po prostu zrobić wcześniej dobrze, żeby nie doprowadzić do tej sytuacji. To jest kwestia do poprawy, tak? I myślę, że drużynowo się postaramy o to, żeby to po prostu polepszyć, bo wypadałoby, chociaż nic w piłce nie ma pewne, wypadałoby strzelając dwie bramki u siebie mieć trochę więcej niż punkta, a tak zazwyczaj bywało. No, rzadko nam się zdarzało, żebyśmy strzelając dwie bramki nie mieli 3 punkty. No, pamiętam przegraną z Radomiakiem chociażby 3-2, ale zazwyczaj tutaj to wystarczyło do 3 punktów.
Bo pojawiła się kolejna informacja w mediach o możliwym przyjściu zawodnika, napastnika z Cypru. Pan, bo kadra jest szeroka, widziałby pan jeszcze jednego napastnika w składzie z punktu widzenia trenera, czy to może już by było za dużo, żeby ktoś tam nie siedział na ławce zbyt długo?
Znaczy, wydaje mi się, że nam za dużo nie grozi, jakby tutaj, tym bardziej, że teraz znowu jest i kontuzja kolejnego zawodnika ofensywnego. Z drugiej strony trochę tych ludzi w kadrze naszej jest, póki też to się nie zmieni w drugą stronę, no to trudno też, żeby kolejne, że tak powiem, pokłady tutaj z zewnątrz dostarczać, bo po prostu nie na tym to polega, nie jest to też ekonomicznie patrząc rozsądne, więc prawda jest taka, że tutaj to będzie właśnie decydowało, bo mamy taką sytuację, że kadra jest szeroka i z niej trzeba korzystać, póki się to nie zmieni.
Serhii Krikun zniknął mi z horyzontu. Co się z nim dzieje, bo nie ma go nawet na ławce.
No tak, on jest na szczęście zdrowy i od dłuższego czasu po prostu to jest decyzja moja, że nie jest tej dwudziestce meczowej. W tej chwili też nie jest powiedziane, że to się nie zmieni w przyszłych spotkaniach. Decyduje się na grę na tej pozycji Mike'iem Amejawem i pierwszej kolejności Damianem Kądziorem, plus to są jeszcze inni zawodnicy, którzy dostają szansę. No myślę, że rywalizacja, która trwa i która się może też różnie potoczyć w przyszłości. Na tą chwilę tak to wyglądało, że jeden z tych zawodników, którzy muszą czekać na swoją szansę, jest Serhii Krikun. Dziękuję bardzo.